Dzień dobry, kochani. E, wymyśliliśmy dla Was to, co... Co? A, nie, to słuchajcie, najpierw zaobserwujcie kanał,
Polubcie filmik.
obejrzyjcie do końca, się dowiecie, o co chodzi. Tak, to my, ja, Kasia i Rafał z Narmetu, z Energy Flow.
Rafał jest tak tylko duchem.
Wymyśliliśmy dla Was, kochani, produkt, który Wam codziennie od rana do wieczora staramy się przedstawić i pokazać, żeby Was zabezpieczyć przed...
Zimnym.
Dokładnie tak. I teraz macie do wyboru bardzo wiele źródeł energii. Stać Was na to, aby to był...
Tylko jedno źródło energii. Nie myślę w ten sposób, że chcecie się uzależnić tylko od prądu.
Więc, kochani, to co my tutaj robimy na live'ach i pokazujemy Wam zależności w naszych urządzeniach, jak one funkcjonują, jak one pracują, są tylko i wyłącznie dla Was, abyście mogli żyć spokojnie, radośnie, z energią i ze zdrowiem, ponieważ miedziana wężownica zapewnia Wam higienicznie czystą wodę w Waszych kranach.
Dobrą energią.
W związku z powyższym, oprócz tego, że do tego kotła zgazowującego, zgazowująco-peletowego możecie sobie podłączyć oczywiście kominek z płaszczem wodnym, to do tego możecie jeszcze, kochani, sobie podłączyć co?
Wszystko!
Fotowoltaikę i solary <laughs> oraz cenę dynamiczną. <clears throat> Małżonka żartuje, bo ona jest zachwycona tym zestawem, prawdę mówiąc, bo on naprawdę daje wolność. Jeżeli kupujesz kocioł zgazowujący i masz do obsługi jeszcze pelet, to wiesz, co możesz zrobić? Możesz sobie wyjechać na ferie zimowe, kochany, zostawić dom pod opieką palnika i bufora i właśnie.
I jak wrócisz, będzie ciepło.
A my takie urządzenia dla Was wymyśliliśmy, żebyście mogli żyć spokojnie i nie być zależnym od jednego źródła energii. Kochani, zapraszam Was na live.
Do zobaczenia.
Pa!